Pierwsza rzecz, którą zrozumiałem, grając w gry strategiczne. Oczywiście to jest kanał biznesowy, natomiast na podstawie tej gry strategicznej Age of Empires cztery chcę Wam pokazać obszary, które możecie u siebie w biznesie poprawić. Myślenie systemowe to brzmi, <laughs> brzmi strasznie, natomiast jeżeli się nad tym zastanowicie, no to każda organizacja ma sprzedaż, ma marketing i ma też produkt lub usługę. I teraz o co chodzi z myśleniem systemowym? Myślenie systemowe to jest tak naprawdę kombinacja tych wszystkich elementów. Czyli to musi współdziałać z tym, to musi współdziałać z tym, a to musi współdziałać z tym. Bardzo często jednak dzieje się tak, że marketing to jest jakiś tam wertykał, sprzedaż to jest jakiś tam wertykał i produkt to jest jakiś tam wertykał. Absolutnie ze sobą nie współdziałają. Więc możecie się domyślić, że to będzie absolutna <laughs> katastrofa, zwłaszcza teraz, kiedy czasy są bardziej konkurencyjne. I teraz na przykładzie gry to trochę wygląda tak, że w grze strategicznej Age of Empires trzeba e, zbierać zasoby, trzeba tworzyć, budować armię, no i trzeba rozwijać gospodarkę czy ekonomię. To są trzy elementy. I teraz wyobraźcie sobie, że gracie w grę strategiczną i nie rozwijacie ekonomii, budujecie tylko armię. I albo budujecie tylko armię i tylko zbieracie surowce, natomiast nie rozwijacie w ogóle swojej gospodarki. To się absolutnie nie może udać. I tutaj na przykładzie sprzedaży, marketingu i produktu lub usługi u siebie w organizacji możecie sobie to bezpośrednio przełożyć i zrozumieć, że jeżeli któryś z tych elementów pominiecie, wyłączycie, no to wasze, to, to nie zastosujecie w biznesie myślenia systemowego. Czyli to nie będzie system połączony sprzedaż, marketing i produkt, tylko to będzie sprzedaż, marketing, produkt jako wertykały, które działają sobie niezależnie.